Witamy wszystkich bardzo serdecznie na uroczystym, chociaż innym zakończeniu roku szkolnego. Spotykaliśmy się w sali gimnastycznej, był sztandar, hymn szkoły, nagrody wręczane przez panią dyrektor. Niestety w obecnej sytuacji namiastką tej uroczystej gali będzie krótki filmik przygotowany przez klasę pierwszą C i samorząd uczniowski. Zapraszamy do obejrzenia i wysłuchania.
Szanowna dyrekcjo, szanowni nauczyciele i wy, drogie koleżanki i koledzy. Rok szkolny 2020/21 za nami. Inny niż wszystkie do tej pory przez nas przeżyte. Wrzesień i połowa października w szkolnych ławkach w gronie kolegów i koleżanek. Radość ze spotkania, trudy dojeżdżania, ale razem, choć w reżimie sanitarnym. Korytarze szkolne pełne gwaru i radości. Niestety następne miesiące w domu sami przed ekranami. Zawodził internet, nie działał mikrofon. Szkolne korytarze puste i głuche. I wreszcie maj. Radość z powrotu do szkoły, chociaż nie dla wszystkich. Gratulujemy wszystkim, którzy osiągnęli sukcesy. Dzisiaj żegnamy ten inny, trudny rok szkolny z nadzieją, że już się nie powtórzy. Dziękujemy nauczycielom za cierpliwość i wyrozumiałość, za ich trud i chęci przekazywania nam wiedzy w nowych warunkach, choć wiemy, że nie było łatwo. Życzymy dużo spokoju, radości i odpoczynku. Teraz kilka słów powie Wam przewodniczący samorządu uczniowskiego.
Szanowna dyrekcjo, szanowni nauczyciele, drogie koleżanki i koledzy, za nami trudny rok, który spędziliśmy w większości na zdalnym nauczaniu. Jednak pomimo tego, jako samorząd uczniowski staraliśmy się realizować wspólnie z Wami wiele akcji. Począwszy od filmu świątecznego, przez nowy film promujący szkołę, aż do filmu na zakończenie roku szkolnego, który właśnie oglądacie. Chcę podziękować nauczycielom za wyrozumiałość, cierpliwość i pomoc. Uczniom za zaangażowanie. Przed nami wakacje. Życzę udanego i bezpiecznego wypoczynku. Do zobaczenia we wrześniu.
Teraz pani dyrektor ogłosi oficjalne zakończenie roku szkolnego 2020/2021.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wyjątkowo ze swojego gabinetu i mam nadzieję, że to już po raz ostatni. Kochani, za nami bardzo trudny rok. Rok, podczas którego właściwie jedynym naszym partnerem był ekran monitora. To straszne. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, że to przetrwaliście. Dziękuję za samodzielność i samodyscyplinę. Waszym nauczycielom dziękuję za cierpliwość i wytrwałość. A samorządowi szkolnemu i wszystkim klasom dyżurnym dziękuję za wszystkie Wasze akcje, za filmy, za uroczystości. To dzięki Wam szkoła w tak trudnym momencie normalnie żyła. To bardzo ważne.
Chciałabym złożyć gratulacje wszystkim tym, którzy ukończyli szkołę ze świadectwem z wyróżnieniem. To trudne zadanie. Tym, którym się nie udało, chciałam powiedzieć, no trudno, to tylko chwilowe niepowodzenie. Kochani, przed nami wakacje. Życzę Wam wspaniałych przeżyć i wrażeń, wspaniałych przygód, ale bardzo proszę, uważajcie na siebie. Uważajcie na ulicy, w wodzie, uważajcie na nowe znajomości. Nie dajcie się skrzywdzić. Chciałabym, abyście wszyscy 1 września przyszli do szkoły cali, zdrowi i uśmiechnięci. Kochani, pozostało magiczne. Oficjalnie ogłaszam rok szkolny 2020/2021 zakończony. Dziękuję Wam bardzo.
A teraz cieszmy się wakacjami, wolnością i radością ze spotkań z naturą i innymi ludźmi. Piosenki letnie niech wprowadzą Was w atmosferę wakacji.
Do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia we wrześniu. Wystrzałowych
Wystrzałowych.